Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hawier. Witam was w moim pierwszym odcinku z serii, w której przeglądamy ukrytą sieć Tor. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że zanim pobrałem Tor Browser i faktycznie e, zacząłem więcej czasu przebywać w e, Deep Webie, naprawdę dużo przeczytałem. Pochłonąłem kilkanaście artykułów, kilkanaście poradników, a co najważniejsze, e, porozmawiałem z moim przyjacielem, który w, Tor, w Torze siedzi około trzy cztery lata. E, on jest specjalistą i on wytłumaczył mi, jakie niebezpieczeństwa mnie czy, na mnie czyhają, to po pierwsze, a po drugie wraz z nim ulepszyliśmy moje zabezpieczenia. Ulepszyliśmy zabezpieczenia mojego komputera, żebym po prostu e, nie natknął się albo żebym potrafił się obronić od syfu, którego na torze i, i na, w całej sieci cebulowej jest pełno. E, po co, po co w ogóle zacząłem, zacząłem tą serię? E, otóż generalnie pierwszy motyw, który kierował mnie, abym e, zaczął obcować z Torem, było stworzenie opracowania naukowego. Na razie nie chcę zdradzać wam moich personaliów, ale powiem wam tyle, że jestem dziennikarzem. E, I chciałem przybliżyć właśnie opinii publicznej e, to, czym jest Tor, ale nie zrobić tego w ten sposób, jak, jak robią to niektórzy youtuberzy, e, przekazując, nie wiem, kilka faktów o, e, o Torze, ponieważ to tylko wzbudza ciekawość i tak naprawdę nastolatkowie, czy nawet jeszcze, jeszcze dzieci pobierają Tor tylko po to, aby, aby nie wiem, obcować z niebezpieczeństwem, z niebezpieczeństwem, narkotykami, przestępstwami. To nie jest fajne i to nie jest dobre działanie. Ja postanowiłem, że to zmienię i, i stworzę takie kompleksowe opracowanie, które skutecznie zniechęci wszystkich śmiałków, który, którzy chcą właśnie zacząć przeglądać Tor. Jednak uznałem, że to naprawdę wymaga czasu, bo Tor jest ogromny i, a jak jest ogromny, to powiem wam za chwilę, ale Tor jest ogromny i nawet po tych trzech miesiącach e, przeglądania i, i użytkowania Tora ja nadal nie czuję się wystarczająco gotowy, e, żeby przelać jakieś kompendium wiedzy na papier. Po prostu uważam, że jest cały czas e, zbyt wcześnie. Ale w międzyczasie postanowiłem stworzyć serię, która też jest po to, aby zaspokoić waszą ciekawość. I mimo że pierwszy odcinek jest troszkę inny, ponieważ w tle widzicie, jak tutaj sobie otwieram różne strony poprzez Hidden Wiki, o którym, o której za chwilę wam opowiem, to tak naprawdę nie skupiam się na tym. Dopiero zacznę komentować, opiniować to, co wyświetla mi się na ekranie w następnym odcinku. Teraz chciałbym was wprowadzić i opowiedzieć, o czym jest ta seria oraz przedstawić, czym tak naprawdę jest Tor.
Tor, jeśli jeszcze wrócę do tej wielkości Tora, która może wzbudzać ciekawość, zapodam Wam ciekawy, ciekawy fakt. sześćdziesiąt największych stron w ukrytej sieci, czyli jakby w ukrytej sieci Tor, zawiera łącznie około siedemset pięćdziesiąt eksa, eksabajtów informacji. Wiecie, ile to jest? One same są w stanie czterdziestokrotnie przebić łączną ilość informacji zgromadzonych w całym tradycyjnym internecie. Czyli ukryty, ukryty internet jest czterdzieści razy większy niż internet normalny. Wow! I teraz to wzbudza ciekawość, co jest w tym internecie, co jest w ukrytym internecie. I wiele osób chce, chce e, się tego dowiedzieć. Więc teraz e, zacznę, zacznę od tego, aby wytłumaczyć Wam, czym jest Tor, bo domyślam się, że część z Was już mniej więcej wie, ale tym, którzy nie wiedzą, warto to objaśnić. E, więc Tor jest siecią tysięcy serwerów. E, one są rozsiane po całym świecie. I pierwszy serwer proxy e, podmienia nasz adres I P, czyli adres naszego komputera, laptopa czy telefonu na własny. Na każdym następnym przystanku, czyli na każdym następnym serwerze, oznaczenie to zmienia się po raz kolejny. I w ten sposób operator strony internetowej, e, którą otwieramy, nie poznaje prawdziwego pochodzenia zapytania. Jednym słowem, logując się na przykład na Facebooka e, i będąc w Warszawie, jego administratorzy będą święcie przekonani, że korzystamy z niego w Kairze, Seulu albo na, no nie wiem, na Florydzie. Jak pewnie się domyślacie, Tor jest używany najczęściej do nielegalnych przedsięwzięć. Rozprowadzanie narkotyków, oferowanie zabójstw, sprzedaży nielegalnej broni, bomb i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest tak, że Tor sam w sobie zapeł-, zapełnia, e, zapewnia pełne bezpieczeństwo i anonimowość e, przestępcom. E, nie, tak nie jest. Jak wszystko ma swoje słabe punkty, ale ulepszając swoje zabezpieczenia, na przykład tak jak ja to zrobiłem e, wraz z moim przyjacielem, blokując skrypty, e, korzystając z Tora daleko od miejsca zamieszkania, używając systemu operacyjnego bezpieczniejszego niż Windows, na przykład e, prawdopodobnie znanego wszystkim hakerom albo osobom interesującym się hakerką, e, posiadanie takie, takiego systemu operacyjnego, który nazywa się Kali Linux. E, I kiedy te wszystkie, te wszystkie wymogi spełnimy, namierzenie delikwenta, który jest przestępcą, jest w prawie stu procentach przypadków niemożliwe. Czyli jeśli właśnie będziemy przestrzegać konkretny zbiór zasad, władze, które będą nas ścigać, naprawdę będzie im trudno nas odnaleźć, rozszyfrować, gdzie my jesteśmy, kim my jesteśmy.
E, to jest kolejna ciekawa rzecz, bo nawet jeśli już będą, powiedzmy, e, znali personalia danego, danego człowieka, często one mogą być fałszywe. Bo osoby, osoby które tutaj, e, które tutaj działają, które na nielegalnym, e, na czarnym rynku zarabiają, e, często posługują się fałszywymi paszportami, fałszywymi e, obywatelstwami. Naprawdę nie wiadomo, e, co tutaj jest prawdziwe w ukrytej sieci Tor e, i kto kim jest. Naprawdę nie da się tego ocenić. Aby przeglądać e, Hidden Wiki, e, przepraszam, pomyłka, ale już zdradziłem to, co chcę powo- powiedzieć. Aby przeglądać Tor, korzysta się z tak zwanych Hidden Wiki. Co to jest? Normalnie jak chcemy korzystać ze zwykłego internetu, korzystamy z Google'a, czyli wpisujemy frazę, która nas interesuje i liczymy, że pojawią się konkretne strony. Jednak tutaj jest troszkę inaczej, ponieważ e, jako że większość tych stron jest związana z przestępczością, one nie mogą się wyświetlać i nie mogą być ogólnodostępne. Przez co jeśli chcemy, załóżmy, e, znaleźć, e, nie wiem, miejsce, w którym można kupić narkotyki, to nie jest tak, że my sobie wpiszemy narkotyki Warszawa i nam się one wyświetlą. My musimy samodzielnie dostać linka albo znaleźć tego linka do tej strony jako osoba jakby mile, mile na niej widziana. Czyli aby wejść, aby zacząć przygodę z, z Torem, trzeba znaleźć przynajmniej jeden link do Hidden Wiki, czyli do zbioru innych linków w sieci, w sieci cebulowej, w Torze. Co więcej, wiele, tych, wiele z tych stron nie działa po prostu, czyli są włączone, włączone na konkretną godzinę, aby dana osoba mogła wejść, albo, no, albo, albo są czynne powiedzmy tylko w nocy. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest... Tor działa troszeczkę inaczej, ponieważ aby założyć własną stronę, nie kupujemy hostingu. My sami jesteśmy hostingiem, czyli tworzymy serwer i kiedy mamy włączony komputer, wtedy dana strona działa, czyli y, możemy wyświetlić daną stronę wtedy, kiedy jej, kiedy jej właściciel po prostu jest dostępny, jest online. Mm. Kolejna, kolejna ważna rzecz, jeśli chodzi o Tor, on jest bardzo wolny, to znaczy e, przez to, że e, każde nasze żądanie otworzenia jakiejś strony jest przesyłane przez, e, nie wiem, przez Trinidad i Tobago, a potem przez Moskwę, a potem przez e, Rio de Janeiro, to wszystko działa bardzo wolno. I na przykład trudno tutaj oglądać filmy, pobierać duże pliki, ponieważ zwyczajnie to zapycha łącza i wszystkim, e, wszystkim ten internet e, cebulowy działa o wiele wolniej. Przez co te wszystkie strony wyglądają trochę jak z lat osiemdziesiątych, z lat dziewięćdziesiątych, kiedy to internet dopiero raczkował. One są bardzo proste.
E, W następnych odcinkach, bo ten już się powoli kończy, będę Wam pokazywał e, tylko wybrane strony. Nie będę pokazywał Wam wszystkiego, jakieś e, rzeczy związane z erotyką, e, z zabójstwami, ponieważ e, naprawdę część, część z tych rzeczy jest tak drastyczna, że to są widoki, których, które raz się zapamięta i potem nie można ich wyrzucić ze swojej głowy. Po prostu zostają i nie chcą się od nas odczepić. E, Sieć Tor jest naprawdę straszna. I gwarantuję Wam, że podczas tej serii o tym się dowiecie i mam nadzieję, że, że następne filmy, jak i ten film, będą Was stopniowo, ale skutecznie zniechęcały. Już teraz sobie przygotowałem kilka kolejnych Hidden Wiki, które będziemy śledzić w następnych odcinkach. Myślę, że w każdym odcinku będziemy przeglądać jedną Hidden Wiki, czyli ten zbiór, zbiór linków i w ten sposób będziemy się poruszać, poruszać po tym internecie i będziemy go zgłębiać. Dziękuję za wysłuchanie bardzo serdecznie. Mówił dla Was Hawier i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!